Cześć, dziś się witam z Wami z łazienki. Miałam dziś nie nagrywać vloga, właściwie nie wiem, czy to będzie, ostatnio tak chaotycznie nagrywam, że nie wiem, czy to będzie po-, początek następnego, środek jakiegoś. W każdym razie dzisiaj jest, y, niedziela i dzisiaj się umówiłam z koleżankami, z moimi dziewczynami i idziemy coś dobrego zjeść i omówić ważne sprawy. Ale, yy, czemu <laughs> mówię z łazienki? Właśnie muszę umyć włosy. Pokażę Wam, byłam ostatnio u fryzjera. Em, doszłam do wniosku, że, y, jak teraz nie pójdę, to później pewnie wpadnę w jakąś taką, y, jak to się nazywa, mm, wiecie, czasoprzestrzeń się zagina, dziecko się rodzi i nagle bach, trzy miesiące mijają, więc, y, żeby tego uniknąć, to stwierdziłam, że pójdę od razu do fryzjera. No i w ogóle za tydzień rodzę, ty, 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 już normalnie się nie mogę doczekać, koniec noszenia brzucha. O, dotrwałam jeszcze tydzień i, i gotowe. Także fajnie. No dobra, więc za chwilę ten umyję włosy, nałożę sobie dziś, e, ten krem do loków Farmagan i odżywkę też. To są moje ulubione, chociaż stosuję je wymiennie. Użyję sobie też, e, tego szamponu i użyję też jeszcze o, tej maski. Najpierw tej, później tej, na końcu użyję kremu do loków. No i zobaczycie efekt końcowy. Fajnie, e, bardzo mi się podobają, no bardzo mi się podoba cięcie, które mam właściwie. E, to jest, em, takie cięcie, gdzie po prostu mi się włosy fajnie, lekko układają. Są takie przerzedzone gdzieś tam w środku, nie wiem jak to nazwać, ale to jest czary mary. W ogóle polecam Wam Daniela Różanę do, do kręconych włosów, do prostych włosów. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję w opisie jego fanpage. Tam wiem, że ma na Instagramie, na Facebooku chyba też ma. No i Wam podlinkuję i sobie zobaczycie, jakie on robi czary mary z włosami. Yy, z prostymi umie robić czary mary, ale do kręconych według mnie też jest jedyny. A poza tym jest przesympatyczny, także w ogóle polecam Wam go serdecznie. Dobra, zabieram się do mycia. Na-, nałożyłam pierwszą odżywkę i dołożyłam sobie też trochę oleju, y, migdałowego, ale w każdym razie chciałam pogadać do Was o szczotce. Ostatnio kupiłam, to jest taka zwykła szczotka. E, Włosie jest naturalne, ale nie wiem, czy naturalne z jakiejś rośliny, czy naturalne ze świni, czy z czego. W każdym razie mm, y, szczotkowanie ciała na sucho. Słyszałam o tym już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, ale jakoś nigdy mi się nie chciało, y, w to zagłębiać, a ostatnio kupiłam właśnie tą szczotkę i postanowiłam się szczotkować. Y, wynika to głównie z tego, że, y, pod koniec ciąży strasznie mi, mm, Mm, nie wiem, tak po prostu robię się grubsza, nie? Jakby takie oczywiste. Yy, ale chodzi mi o to, że, że nie lubię wtedy szczególnie swoich ud. Yy, w pierwszej ciąży też tak miałam. Wiem, że to po ciąży raczej mi się szybko normuje, natomiast ym, denerwuje mnie, że tak jest, więc stwierdziłam, że może poszczotkuję sobie te uda i tam się może krążenie poprawi, wiecie, nie wiem, coś się porobi. W każdym razie mówię wam o tym dlatego, że to jest <laughs> bardzo miłe, to jest bardzo miłe, przynajmniej ja to bardzo lubię. Jak sobie czasem włączamy serial, to mogę siedzieć i się szczotkować, i się szczotkować, i szczotkować, a co najlepsze, <laughs> w pewnym momencie to członkowie rodziny chodzą za wami i też się chcą szczotkować, w sensie, żeby ich szczotkować. Jest to bardzo miłe, chociaż na przykład Dawid twierdzi, że jak się długo szczotkuje, no to, yy, to wtedy go to zaczyna boleć. No nie wiem. Yy, mi się to bardzo podoba yy, i polecam Wam spróbować. Nie wiem, jak jest ze szczotkami z nienaturalnego włosia i nie wiem, jaki na razie jest, po pierwszym razie jest, wiecie, taki efekt yy, takiej wypi-, wypeelingowanej skóry. Wasze, yy, ja akurat sobie tylko nogi yy, szczotkuję i to na sucho, tak na sucho, bez żadnych kremów, niczego, bo inaczej by Wam ta szczotka pewnie tak, wiecie, yy, się zatłuściła. No, ale po, pier-, po pierwszym razie już czuć taki jakby taki efekt peelingu, w sensie ona jest trochę szorstka i podejrzewam, że tak ściera ten naskórek. Więc to na pewno taki efekt jest, takiej gładszej skóry. A poza tym to nie wiem, ale tak jak mówię, dopiero zaczęłam jej, jej używać, ale jest to bardzo miłe. Jest to przede wszystkim miłe, więc nawet dla tego efektu, no fajne. Ona mi nie kosztowała dwadzieścia złotych ta szczotka, ale podejrzewam, że przepłaciłam, bo kupiłam ją w galerii handlowej, w jakimś tam, w Homli, nie wiem, w jakimś takim sklepie z rzeczami do domu, ale wiecie, to jest jakaś taka chińska szczotka drewniana, nic szczególnego. No, ale fajne, polecam Wam spróbować. Dobra, jeszcze chwilę odczekam i... Ale jak macie jakieś doświadczenia ze szczotkowaniem na sucho, to dajcie znać. O, albo wiecie co też mnie zastanawia? Yy, jak to się ma do pieprzyków? W sensie, no bo teoretycznie pierwsze pieprzyki, które są w takich miejscach, gdzie się coś, materiał przesuwa, no wiecie, które są drażnione, to jakby to szkodzi i może powodować, że te pieprzyki zaczną się z nimi robić jakieś zmiany. Pytanie, jak to jest ze szczotkowaniem? Ja i tak co roku chodzę raczej sobie badać pieprzyki.
Ale tak po prostu zaczęłam się zastanawiać, czy to, czy to nie szkodzi. Tak. Wiecie co, jak chodzi o mój outfit, to założę ten spodnie, w które się jeszcze mieszczę. Tą koszulę jeszcze jej nie miałam na sobie. Muszę ją chyba troszkę wyprasować. Eee, mój sweter niezawodny, zaraz wam pokażę. I buty. Te buty kupiłam kiedyś na rene kropka p l. O, moja stopa. O. <clears throat> I one są na takim grubym, stabilnym obcasie. Dzień dobry pani. Zobaczcie, outfit w ostatnim tygodniu ciąży pro-, prezentuje się tak. Ta koszula bez swetra wygląda już jak totalny spadochron. E, włosy jeszcze, jeszcze mam tu gdzieniegdzie mokre, więc muszę je trochę dosuszyć. Em, więc miałam nie zakładać swetru, znaczy zastanawiałam się, bo w sumie mi tak ciepło, jeszcze nie wiem jak jest na zewnątrz, ale ta bluzka bez swetra, tak jak wam mówię, wyglądam jak w spadochronie. No i tak. A te buty są takie. A mają taki dosyć stabilny obcas. No i tyle. Do tego jeszcze płaszcz, torebka, to co zwykle płaszcz ten, który wam pokazywałam ostatnio, mój najnowszy nabytek. Właściwie nie na, no nabytek, nie nabytek, dostałam go. No i tak. Cześć, dzisiaj już jest poniedziałek yy, i nagrywam wam dalszy ciąg vloga. Mam yy, kawę w moim kubku. Kurczę, tyłem do przodu go. Mm. Ze strony z uszami się trudniej pije. <clears throat> W każdym razie dzisiaj, mm, dzisiaj tak naprawdę chciałam wam e, powiedzieć, że e, mam dzisiaj taki dzień montowania, e, bo zbliża się wielkimi krokami mój e, czas, kiedy się e, będę musiała zgłosić do szpitala. I pomyślałam, że zmontuję wszystkie takie zaległe filmy, które gdzieś mi tam leżą. No to, to, to nie ma ich znowu jakoś strasznie dużo, ale kilka ich jest. I pomyślałam, że je powrzucam, wtedy nie będę mm, o tym myśleć, że, yy, no, że może ja tam, nie wiem, mi nagle dni szybciej polecą, a, a tutaj nic nie będzie wpadać na YouTube'a, więc zaplanuję sobie kilka filmów. Zrobię też listę zakupów, bo mamy pustą lodówkę i pewnie wieczorem nakręcę Wam food haul. Ym, pokażę Wam też pyszną przekąskę. Akurat siedzę teraz, e, siedzę sobie teraz z Mikołajem czekoladowym. Resztki Mikołaja dojadam. Tak ostatnio strasznie na słodkie mnie wzięło.
Um, ale pokażę Wam zaraz jeszcze taką pyszną przekąskę, którą właśnie też lubię zjeść, ale no jak widać nie, za, nie zapycha mnie ona aż tak, żebym później nie sięgnęła po czekoladowego Mikołaja, ale to tylko kawałek. No, ale tak ogólnie to chodzą za mną pączki non stop. Um, dzisiaj też od rana myślę o pączku. No, ale jakby nie chce mi się na razie wyjść z domu i tak wieczorem pójdziemy na zakupy. Dzisiaj jeszcze też trzeba... Ostatnia wizyta z Laurą u dentysty, taka, że trzeba naprawić jednego jeszcze zęba. Jakaś fluoryzacja, pani doktor nam mówiła, że zrobi jakąś fluoryzację i później już tylko wizyty takie, wiecie, kontrolne, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Ale w ogóle muszę Wam gdzieś, tylko muszę, bo ja właśnie nie pamiętam, jak ta pani doktor się nazywa, ja muszę o to zapytać, muszę Wam ją polecić, ponieważ ona ma fenomenalne podejście do dzieci, może Wasze dzieci też ją polubią. U nas tyle żeśmy chodzili w różne miejsca, próbowaliśmy, wiecie, gazu rozweselającego, a u tej pani doktor to jeden ząb był ze znieczuleniem, ze zwykłym znieczuleniem, a jeden ząb e, zupełnie bez znieczulenia, dwa zęby bez znieczulenia, jeden ząb ze znieczuleniem normalnym. No. I w ogóle Laura nic, nic, nic jej nie bolało. Żadnych nie miała takich rzeczy, które by ją w jakiś sposób ogłupiały. Wszystko tak totalnie świadomie, gdzie ona nawet wcześniej nie chciała otworzyć buzi. <laughs> No, magia, magia. Jak ta pani potrafiła właśnie ją zagadać, poopowiadać jej. Też, wiecie, myśmy byli na trzech wizytach adaptacyjnych, <sighs> więc jakby nasłuchałam się już tego opowiadania do dzieci. No ale nie, ta pani jednak zupełnie inne podejście, zupełnie inna energia, niesamowite. Także chciałabym Wam ją polecić, tylko muszę, muszę się dowiedzieć, jak ona się nazywa, żeby Wam to właśnie przekazać. No i chciałabym Wam jeszcze, chcę, żeby mi się w tym tygodniu to udało nagrać film z torbą do szpitala. Nagrałam Wam też trzecią część wyprawki, ona jest na kanale, zapewne już tak będzie, bo dziś ją będę montować. No właśnie. No, także powoli do przodu. Ja sobie tu z kawką będę montować dalej, a do Was się odezwę pewnie mm, później. Może już, może już po całkiem wieczorem, a może jeszcze przed zakupami. Pokażę Wam jeszcze, jaką ostatnio uwielbiam przekąskę. Mam tu tak, to jest masło orzechowe, normalne. To jest masło migdałowe, ze zwykłych migdałów, nieprażonych. I daktyle. W ogóle te daktyle kupiłam ostatnio bodajże w Auchan. I wiecie, co w nich jest świetne, że one są takie mięciutkie, tylko że też w opakowaniu jest ich mało. Ale one nie są takie ususzone na wiór, tylko są takie wilgotne. I I to nie jest żadna nowość, po prostu te daktyle napełniam sobie masłem orzechowym. Zaraz Wam pokażę. Na pewno nie jest to dietetyczne, ale zdrowsze niż słodycze. Aczkolwiek to, co najważniejsze i dlaczego ja to robię, to jest po prostu pyszne. To jest po prostu przedobre. I właśnie taką przekąskę sobie tu zrobię i będę się obżerać. Właściwie, no ja lubię tylko troszkę tego masła orzechowego. To masło migdałowe jakieś się tak bardziej leje. No tu Wam pokazuję, jak sobie wypełniam na talerzyku, ale równie dobrze można wziąć słoik i po prostu moczyć, mm, nie wiem, moczyć daktyle w słoiku. I też jest wyśmienite. Przepyszna przekąska. Mm. Zobaczcie, wycwaniłam się. Po prostu mam widel, widelczyk do fundi. Po prostu po, potargałam daktyle i zalałam je masłem orzechowym. I tak jest szybciej. Nie trzeba się bawić z wypełnianiem tego. Ok, jak chodzi o food haul, to tak, ser typu feta, serek wiejski, skyr, yy, o, chodź, pesto. Bardzo je lubię, te pesto Barilla. Yy, wszystkie rodzaje. Pomidory, to ich jest gdzieś tam więcej. Yy, awokado, koperek, marchewa. Marchewkę ostatnio obieram i kroję w paski i jest dobra do podjadania. Wzięłam pomidory takie żółte, żeby było kolorowo w sałatce. Ogóry, granat, rzodkiewkę do na przykład twarogu, bardzo lubię. Kalafior romanesco, tak się to nazywa. Nie wiem, nigdy go nie jadłam, ale jest taki piękny. Właśnie go do czegoś muszę dodać. Seler naciowy, o, a to jest yy, makaron y, z groszku, a to jest makaron z czerwonej soczewicy. I one się charakteryzują tym, że mają więcej białka niż normalny makaron. Węglowodany podobnie. Ale ogólnie jest to fajniejsza wersja makaronu. Fasolę szparagową wzięłam, bo zobaczyłam, że jest w promocji. Chyba jedno kosztowało dwa pięćdziesiąt, a lubię. Więc do, do czegoś ją chętnie dodam. Yy, tutaj brokuł, szpinak, trochę kefiru, yy, kasza, dwa opakowania, cukinia, banany, masło, przecier pomidorowy, jabłka za mną chodziły, papryka, staram się wybierać jakieś kolorowe warzywa, bo właśnie myślę, żeby zrobić znowu jakieś curry i żeby zrobić chili con carne. I tutaj dlatego yy, przyprawa do mięsa, ale zamiast mięsa mam granulat sojowy gdzieś tam w zapasach. Pomarańcze. Tu jest taka mała yy, kukurydza.
Pomidory suszone. I tyle. Aha, jeszcze mleko kupiliśmy i wodę. No i cały food haul. Ym, I może Wam w następnych filmikach pokażę, co tam z tego ugotuję. Pa!